Nadszedł czas rankingu hitów polskiego internetu.
A bateria, pokaż z tyłu jest bateria.
Firmowy telefon. No ale dobrze się włącza on.
Odwróć z przodu. No włącz no go.
No, iPhone trzydzieści pięć Pro S Plus, Max Galaxy.
A gdzie ładowarkę musisz mieć.
Telefon bez ładowarki, co to za syf?
Cały czas tłukło, ale to tak tłukło, całe noce, całe dnie tłukło. Taki... I tak bez przerwy.
<laughs> Cały czas tłukło i cały czas tłucze dalej.
Krzysiu, Krzysiu, Jem.
Kurwa, takie by jajo, kurwa, bolało. Co? Co?
Zupa.
No dobrze, cieszę się.
To dzięki.
Zupkę by zjadł. No ale jak takiej nie masz, to możesz mieć wapń od S F D. Ja po mojej skręconej kostce się suplementuję i ci również polecam. Z kodem ROBSON na S F D dostaniesz zniżkę dziesięć procent na taki wapń oraz wiele więcej suplementów, także zajrzyj. <laughs> Jezus Maria.
Ty, coś ty zrobił, Paweł?
A coś ty zrobił, Paweł. Pan Paweł jest przyzwyczajony, że ma być wysoko, ale w tym przypadku no, nie było zbyt.
Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
A co to, co to się stanęło, Matko Bosko? Ja, ja też nie będę mówił jak, ja tylko postawię to tu.
Fatalnie wyglądasz. Powiedz mi, powiedz mi, jak to było z tą swoją sytuacją w drugiej połowie?
Fatalny to ty jesteś. Następne pytanie, proszę.
<laughs> Króciutka piłka, mea na mordę, pu, szacuneczek.
Nie dałoby nic.
Ile sekund?
Nie, to jest mała różnica, to by nic nie dało, bo on był drugi w kulach. Nawet jakbym był pierwszy, nie dałoby nic. Bo ja bym musiał być pierwszy, on musiał być czwarty.
Dokładnie się tak czuję, jak w moim <laughs> korbo coś robię, to by nic nie dało.
Dobrze, wszystko jest w porządku. Jest git. Pozdrawiam całą Legnicę, dobrych chłopaków i niech się to trzyma, dobry przekaz leci.
Dobry przekaz spod Legnicy, gdzie się chłop zesrał z jajecznicy, gówno leci spod spódnicy. A dla kogo to? Po co to komu? Co wy, narkołyki byście chcieli łykać? Kurwa, na łykowisko byście się wybrali. Nie wiem, co się wydarzy, kurwa, niemożliwe. Ale on daje, ale on daje. Dobra, puśćmy to na przyspieszeniu, bo to będzie ten film trwał dwie <laughs> godziny. Ale afera, ale avanti. Kto to teraz posprząta?
A czego sobie życzę w dziewięćdziesiątym siódmym? Tego samego co w szóstym.
A trochę konkretniej?
Dużo pieniędzy miałem, dużo piłem wódki, bo bardzo ją lubię i dużo spałem.
Mało takich na świecie zostało, także doceniajmy póki są.